Witam na moim kanale. W końcu się doczekaliśmy. Został uruchomiony wczoraj, 15 stycznia, elektroniczny system poboru opłat na autostradzie A2. Niestety nie na całej odcinku, tylko między Poznaniem a Koninem. System działa na zasadzie wideotollingu, tak jak na Amber One oraz A4. Można z niego skorzystać przy pomocy aplikacji AutoPay, ale żeby usługa działała, musimy ją najpierw aktywować, co zaraz Wam pokażę, jak zrobić. Przejdziemy razem do aplikacji AutoPay. Już jesteśmy. Wybieram samochód, w którym chcę włączyć usługę. Przechodzimy do aktywne usługi automatyczne. Naciskamy wszystkie. Następnie wyświetla nam się lista usług, które mamy dostępne w tym samochodzie. Jak widzimy na dole autostrady A2 Poznań-Konin jest nieaktywna. Tutaj mamy wszystkie informacje dotyczące tego, co zostało uruchomione, na jakim odcinku, jakich dotyczy samochodów, na mapie określone w którym miejscu oraz grafika, do których szlabanów bramek podjechać z przekreślonym tutaj kasjerem. Czyli coś podobnego jak na reszcie autostrad. Zatrzymujemy się pod białą linią, czekamy, aż kamera sczyta tablicę i ruszamy, gdy szlaban się podniesie. Żeby uruchomić usługę, wychodzimy z info, następnie wchodzimy w płatności automatyczne zmień, gdzie musimy odznaczyć tutaj sobie autostradę A2 Poznań-Konin i po odznaczeniu widzimy, że na liście jest usługa w trakcie aktywacji. Jeżeli macie w aplikacji więcej niż dwa samochody, to dla drugiego samochodu musicie też aktywować tą usługę. Na moim kanale znajdziecie również materiał o tym, jak skonfigurować tutaj przejazd na Amber One, więc zachęcam do obejrzenia. A na tą chwilę z mojej strony to wszystko. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie lajka, a jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami na moim kanale, zasubskrybujcie go.